No witam, witam. Siema, siema. Dzisiaj raczej krótki stream z nową grą. Taka dość, ta gra jest wczesnodostępowo alfa, pre-alfa, czy nie wiem, co ona jest. Ona jest w sumie wydana kompletnie na Steam jest dostępna, chyba do kupienia nawet. Ale mam wrażenie, że ona jest dość prosta, powiem delikatnie. Zacznijmy od może początku. Wszystko, działa mi w ogóle stream? Działa mi stream. No, sprawdźmy sobie jeszcze stream. O, jest i on. Dobra, pokaż mi tu.
Ooh, look who's first.
Uuu, hello, Dwar. Hi, Dwar. Welcome, welcome. Dobra. Midgard Game is called Tales of Eden. Play. O właśnie, to jest... Skończyła się muzyka. Nie wiem, ja nic nie zrobiłem. Back to menu. Play. Ja mi się wydaje, że ja startuję z zerem. Robimy nową grę. A, tu mogę. O, a ja mam tylko 2 punkty? A gdzie mi pisze? Nie pisze mi nawet, ile mam punktów. Dobra, dajmy na siłę i na staminę. A default? Default to jest na 0. Siła, stamina. Nie mam więcej punktów. Dobra, start game. Dobra, lećmy z tym. Tak jak mówię, bardzo prosta. Znaczy, nie wiem, czy ona ma tak wyglądać, czy ona jest po prostu niedopracowana, czy co. Zaraz będzie wszystko wiadomo, jak się gra wczyta. No bardzo zasoby mi zażera. GPU 95%. O, co to jest? Nie, dobra, GPU jest na 40, na 30, 40, 40% CPU 40. So the game is not, nie ma escape'a.
A czemu ja umarłem? What the hell? To tyle, jeśli chodzi o tę grę. Continue game. <laughs> Nie wiem, co się stało. Albo to był bug, albo ja coś nacisnąłem, nie wiem co. Chciałem zrobić menu, escape menu, żeby zobaczyć opcje, jakie tam są. Bo to będzie raczej krótki stream, tylko właśnie a propos informacji o tej grze sponsor, miałem ją ograć, dlatego ją gram, inaczej bym pewnie ją nie grał. To jest sprawdzę tylko link, czy działa. To jest gra, o właśnie jest tutaj. Opinie są podzielone jak zwykle. Ja coś właśnie wypiłem. Pod jedynką miałem potkę. Dobra. To jest screenshot. A, tu jest menu. No tak, pod tabem. Co wcześniej nacisnąłem? Nie wiem. Czy mamy jakieś tu podstawowe rzeczy? Mamy, a mam jednak strzał. Myślałem, że mam nieskończoną liczbę strzał. Sven się nazywam. My name is Sven. I jest mi z tym dobrze. Tylko ta grafika jest... Ekran ładowania to jest ten menu, w którym pokazuje mi, jakie mam skróty klawiszowe. F-mount, dismount, ale to pewnie jak na jakimś sprzęcie. Kurde, jestem u góry. A. Kurde, lubię, zawsze podoba mi się w grach właśnie taki świat, tylko ja nie wiem, co jest z tą grafiką. Panie kochany. Take all? A, tu jest pod P. Epic. Low. Teraz jakby gra wygląda, jakby była z 2000 roku. Data wydania 2001, ta grafika w sensie. Jakbym grał, kurde, w starego Baldursa albo jakiegoś Diablo, albo nie wiem, innego jeszcze. Ej, ja tam chcę na dół zejść, jak to mam zrobić? Tylko klatki mi chyba dalej nie są zbytnio. Nie, no wróćmy z powrotem. Mam wrażenie, że to jest kwestia... Nie, może mam do dyspozycji, gra mi próbuje wygenerować cały ten obszar. Dlatego Dlatego mi tak tnie. Epic. To ewentualnie zrobimy na high. Whatever. Tu jest pałac jakiś. Chodźmy do pałacu. Use the portal. O, portal. To jest mój pałac? Czy gdzie ja wlazłem znowu? A, to był mój pałac. Aha, to ja się rozumiem, ja się teleportuję w jakiś sposób tam, tak? Czy jest jakiś save game? Load game. Ja nie wiem, jak to można grać w taką grę. Jest tu jakiś motion blur albo coś, nie wiem. Volumetric fog, można ewentualnie to zmniejszyć. Damy tej grze szansę, co nie? Co ma, co nie, jak tak. O, panie kolego. Dalej mamy takie. Żeby nie było. Zróbmy sobie. Aha, mi się okno otwarło. Wow. U góry mamy klatki. 30 klatek. Także mają co naprawiać, to będzie widać. Mają co robić panowie w deweloperzy. CPU 60, GPU 60, jak widać. Czy to jest jakiś... Kto to jest? Schowaj broń. Dzień dobry. Hello, it's good to see you alive. Dobrze cię widzieć. To już prawie tydzień. W imię Odyna. What are you doing in the middle of... Co robisz na środku ulicy? What were you doing? Czemu nie what are you doing? It is... I was in my... What? Aha, przecież I was in with my father. Beast took him. No na początku gry jest taki filmik, taki powiedziałbym bardzo, kilka takich scenek po prostu zdjęciowych. Nic więcej nie ma, żadnych animacji, ani nic. Kilka zdjęć pokazanych, że byliśmy na polowaniu i ojciec walczył z jakimś czymś, co wyglądało jak wilk, większy niż człowiek i on tam zginął. Czy nie wiem, czy zginął. I was with my father. Wracaliśmy do domu, beast, jakaś bestia go wzięła, no właśnie jakoś tak to było. Muspelheim's eruption that night. Midgard could be complete chaos. If I were you, Commander? The commander watches over the sanctuary. Wow!
Czy mogę pomóc Sanctuary? Midgard after the heavens Heathen War Heathen War of for the sacrifices of the Rovian Knights. O, gdzie znajdę komandora, dowódcę, czy jak mu tam? Front of the castle. Pause and exit. Save. Save. You can save many locations to go midnight. Midgard. Aha, czy ja mogę tylko tutaj zapisywać grę? Serio? Journal? Mount? Imperial Stag. Market zaznaczony na mapie. Pierwsza, trzecia osoba. Ty. Coś jeszcze się nie pytałem? No to idę zobaczyć tego mojego kolegi. Ty? O, pokaż oczy. Niebieskie oczy masz. Komu je dasz? Takie ładne oczy. Nikt ci nie podskoczy. Czemu ja mam... Nie wiem, o co chodzi z tą grafiką. No, muszę popracować trochę nad tą grą. Na 25 klatek. Schowajmy to. Call. To jest jakiś transport. To jest ten... To są jakieś baraki. Czekaj, zróbmy jedną rzecz. Tak z ciekawości bardziej. Grafika. Włączmy to, tak z ciekawości jeszcze bardziej. No to nie, to będzie jeszcze gorzej, bo on próbuje nadgonić ten, w sensie, nie wiem, grafika może. Dobra, wrzućmy tutaj jednak low. No, zostaw to. Teraz pokaż. <laughs> Dalej ma 26 klatek. Midgard. Aha, czyli to jest ten zamek, tak? Ja mogę z tym gościem gadać? Rowdy Villagers. Settle the issue. No ja nie wiem, o czym oni gadają. Ja tu gadam z nimi, nie wiem o czym, jakiś...
Czekaj, ale to ja mam tutaj jakąś Pinterest. O! Interesting. Aha! Dobra, weź to wyłącz góry, bo to tylko... Nie będę ich atakować na razie, zostawimy, bo ja nie wiem, jak tutaj się zginie, ja nie wiem, czy wszystko stracę, będę musiał od nowa zaczynać. To gramy, to teraz to wygląda jak ten, dosłownie jak jakiś pixel art. Teraz mi dajcie jeszcze jakiegoś wroga. Zobaczymy, jak tu działa zabawa. Jak się woda zachowuje? Znaczy, o, pływamy. Można pod wodę? Nie można. Jest normalne pływanie i sprintowe pływanie, a teraz mam pochodnie. Czy to jest taki obszar, a tu jest mapa, nie? Jak się nie mylę. Dobra, ale gdzie jestem? Aha, tu w środku. Czy to jest most na zewnątrz? <laughs> Na kółku jeździć, żeby to przybliżyć. Dobra, to idziemy na zewnątrz, mam wrażenie. To będzie jedyne wyjście w tej grze chyba na zewnątrz. Wiesz co? Wróćmy z tymi ustawieniami jednak do tego. Najwyżej szybciej skończę. Nie to. Oj. To przynajmniej nie jest takie pikselowate. Bo i tak tutaj nie będę dzisiaj siedział cały dzień. Tam jest jakiś budynek jeszcze. Kościół. Wow! W kościele jest zombiak! Ej, zabiłem mopka, wow. Zniknął. Ej, gościu miał wędkę, no bez jaj. Co to jest? Kamienie, jar. A to jest tego questa, co mi ten typek dał w środku, nie? I klot prawdopodobnie do... Aha, to jest używane do craftowania. Jakbym się chciał na przykład wyleczyć. No tak się to robi. Nie, czekaj, weźmy z tego okna i w tym oknie to damy to. A to jest to samo okno.
O, coś mi mówi, że to nie istnieje. Dobra. O, krzynia. Hej, ładny lucik tutaj jest, nie powiem. Leather, light leather armor, dawaj to. Spodnie. Jest jakaś porównywarka chyba, nie? To są te, co mam ubrane, tak? To mam ubrane? Nie. Tak, to są te same. To są po prostu trochę cięższe. Pewnie mają coś w środku. Co? Scroll of Knowledge. Ancient Knowledge. To przeczytajmy. Dostałem expa za to. Czy to jest exp? Takie te scrolle. Dałem wszystkie. Jest jakieś okno. Aha, tu mam level drugi. Czy jednak widzę, właśnie mam punkty do wydania. Dobra. No ta gra z tej strony jest dość prosta, nie? Kolejne 500. Mamy trzeci level. Dawaj siłę. Daj mi tak, jeszcze jeden punkt. Dajmy na luck. Nie można cofnąć. O, my tu mamy też jeszcze skillowe punkty. Interesujące. Dobra, wychodzimy stąd. Czy wychodzimy z tego obszaru, pójdziemy sobie tam na zewnątrz, do tego lasu. Może gra doczytuje bardzo w jakiś dziwny sposób, dlatego się to tak czasami dziwnie robiło wcześniej. Teraz jest już chyba trochę lepiej. O, mamy tutaj drzewo. A co mam z tym drzewem zrobić? Mam jakiś... Nie mam jak zapalić chyba tego ognia. Turu, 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 turu. Czy to jest wyjście? Tak, żebym wiedział, gdzie jestem. Jestem ta żółta kropka, tak? Nie wiem, czekajcie, no. Wyjdźmy stąd. Moment.
Pciu. Dobra. O kurde. W oczach mi się mieni, jak to się tak robi. Co tu jest? O, tu są te. Ja bym chciał, ale do lasu pójść, nie do jaskini. Bo ja mam wrażenie, że tu będą jakieś mopki. Co to jest? Ej, to by było zajebiście, jakby zrobili taką grę na przykład, w której takie wagoniki są szybkim transportem. Być może to jest to, tylko ja chyba nie wiem, w to kliknąć ani nic. Nie za bardzo mam tu co zrobić. Teraz zauważyłem, że to jest żurnal. Aktywne questy. No to tu jest ten, co mi dał... No to jest ta historia na początku. Skończone. A czemu to się nie zmienia? Aha, bo ja nie mam. Tu są. To dobra, tu jest cały opis. Racja. Tips. Always aim for the head. Sure. Ale ja chciałem i nacisnąć, bo ja widziałem tam jakąś monetę, chyba jedną monetę mam. Ja nie wiem, dlaczego tutaj nie ma jakiegoś save game'a, ani czegoś takiego. F5 nie działa, znaczy no nie wiem, F5, F6. Dobra, ja jeszcze wyjdę sobie tam na zewnątrz do tego głównego lasu. Dok, tam jest dok. Może tam jest szybki transport w przyszłości, jak ta gra będzie zrobiona dobrze. Pas. Pas. Co to jest? Czego chcesz? Pohandlujmy. Za 1000 coinów mam... Ty, ja lutuję jakieś drzewo, nie wiem, czy z tych skrzyń, czy z czego. Ja mogę to sprzedać. Chyba znalazłem jakiegoś buga w grze. <laughs> Sprzedaj. Nie, nie wiem, o co chodzi. Dobra, sprzedaj to. 38. Stone.
Dig up worms. Nie, to nie działa. Mogę to zabrać? Nie, nie mogę w ten sposób tego. Nie wiem, skąd to okno się tutaj wzięło. To jest jakiś glitch poprzedni. Dobra, idę stąd. Mam jakąś kasę? Są jakieś artefakty jeszcze. Gościu ma jakieś klucze, tylko do skrzyń. Wow! Coś tu jest. Ze Star Warsów się tu pojawił typek. A to jest workbench. Ale tu już można zrobić jakiś artefakt, widzę jeden. 50 plus, no nie możesz. Siema, siema, Stevie, jak tam życie? To są baraki znowu. A gdzie się wychodziło w ogóle? Aha, tędy się wychodziło. No, dzisiaj tak tylko na krótko jestem, wiesz, bardzo krótko, że tak powiem. I tu jest Midgard już, to jest wyjście główne z tej gry. Znaczy z tego początkowego obszaru. Ponieważ ta gra potrzebuje bardzo dużo pracy, powiedziałbym. Może zamysł jest ciekawy, jak to zazwyczaj w takich RPG-ach. Cole, Rydia, Gil i Ferndel. Na mapie jestem tu, ale nie mam pojęcia gdzie. Ja bym do tego wulkanu wszedł. Czyli powiedzmy, że tam. Nie wiem, czy ta gra się zapisuje niby co 20 minut, czy 10 minut. Tak naprawdę, ale to ja nie mam pojęcia. Nie widzę żadnych komunikatów, że się ta gra ma zapisywać. Właśnie dlatego się ma gra zapisywać. Gram ich synami, wiesz? Jestem jednocześnie synem, ojcem, zięciem i teściem. Nie, dobra, ale tak na poważnie to dobrze, że nie stwierdziłem, że chcę grać w tę grę cały dzień. Zobaczymy, jak daleko jestem. Continue. Gdzie był save ostatni? No bo ja nie liczyłem, że będę dzisiaj godzinę tu siedział, ale no... Chciałem zobaczyć, co tam jest w tym świecie gry. Czemu one są takie na jednego hita? Czemu są na jednego hita? On mnie chyba dwa razy dziobnął jeden z drugim. Ej, aha, ej, ja nie jestem tu, gdzie był ten zombiak. Ty, czekaj, zrobimy coś takiego, pieprzyć tego zombiaka. Chodźmy tam, gdzie byłem. Tylko wyjdę w ogóle w inną stronę, spróbuję uciec im. Mogę schować tą broń?
Twoje zdrowie, Okuli, siema, siema. Jak życie? Idę do Midgardu. Jutro w planie będzie, będę robił tego Mordheima jeszcze, ale prawdopodobnie z Sutora pogram znowu, dość tak konkretnie, czyli Star Wars The Old Republic, bo chcę pociągnąć tą całą moją okropną grę do przodu. Do życia, no to tak jak ta gra. Ona jest trochę nie do... Ktoś by powiedział delikatnie, ja tu jestem zawsze staram się być miły nawet w takich sytuacjach. A czemu mi, powiedzcie mi ten, co to jest? Czemu mi tutaj Stream Database wrzuca? Właśnie ja zapomniałem, że ja mam tego bota, który... Czekaj, a to znaczy, że to działa już? No, zaraz to sprawdzę. A faktycznie działa. To jest ta emotka. Czy tam są wilki? To idziemy w lewo. Tam są wilcze. Do kolejnej śmierci włączam grę, bo ja nie lubię, kurde, no... Na niskich poziomach ta gra ma 25 klatek. No halo, co? Panowie. Trochę musicie jeszcze popracować nad tą grą. Tam po prawej u góry coś jest. Goni mnie ktoś? Nie. To mi w brzuchu chyba burczy. No to wiesz, to musisz podpoczywać trochę. Blanda. Idziemy tam, jeszcze zobaczę, co tam jest. Ja jeszcze będę grał do kolejnej śmierci. Znaczy nie będę się rzucał zaraz pod jakiegoś potwora, ale jak mnie coś tutaj zaatakuje z boku, to... Rozbite? O Boże, to najgorzej, co? A co już mówisz, że... Ale tam łazi jakiś zombiak zaś. Ja myślę, że tu będą ludzie. Tu można się jakoś kucnąć. I zobaczył mnie skubany z daleka. To nawet w WoWie nie ma takich tych.
<laughs> No to czemu on mnie dwa razy walnął i ja nawet pasek życia był full. Czerwony pasek życia po prawej. Nie widziałem, gdzie on oberwał ani co. Szybko poszło. Szybko poszło tak jak ten stream, mam wrażenie. Dobra, no miałem przetestować tę grę na streamie, no to przetestowałem, bo niestety, ale jeśli chodzi o grę, to chodzi o tą grę, jak ktoś będzie chciał, ale prawdopodobnie polecam poczekać z tą grą do przyszłości, aż ona będzie może lepiej zrobiona. Ja będę grał jutro, dzisiaj już nie będę grał, dzisiaj tak krótko tylko. Jutro będzie Otr, między innymi. Widziałem te linki tutaj. I Sutor, o tak bym powiedział, Sutor. I tego Mordheima pociągnę, co pomimo też ta gra jest trudna, ale ona mi się podoba, także ja dzisiaj już zmykam, panowie i panie, niestety. My się będziemy widzieć jutro przez weekend, także trzymajcie się. Pozdrówcie rodzinę i wszystkich znajomych. Ja lecę. Pa!
See you soon.